Siemka. Pan Tata z tej strony. A gdzie jest Alesek? Chyba gdzieś poleciał. Mam taki pomidor. Nie wiem, jak już się zasiał. Jeden. Tylko zostawiłem. On stąd poszedł. Zaczyna kwitnąć. Tam kalarepę sobie wsadziłem jeszcze. Bo tu był ten bób. Pokażę wam tylko, co tu mam. Tu jest też taki dziki jakiś. Też się tutaj... Nie wiem, czy coś z tego będzie, z tego pomidora. Fasolka szparagowa, już oberwana, ale jeszcze jest, muszę oberwać. Ładne takie. Ma już dwie pełne takie duże michy. Z takiego malutkiego poszło. Muszę... Co jeszcze? Aha. Pokażę wam, ile ślimaków. <laughs> Patrzcie. Patrzcie, to jest nienormalne. Żeby było tyle ślimaków. Wszędzie, wszędzie. Jest kalarepa. Baliba. Rośnie. Patrzcie. Ile tu jest ślimaków. Ach. No nie idzie się tego pozbyć. Jest tego masa, naprawdę. To jest chore. Ale co zrobić? No. Winogron. W tym roku takie większe ma kiście. Patrzcie, jakie ładne. A jeszcze twarde. Ach, dopiero będzie na jesień. Ładne ma takie. Fajnie, jestem zadowolony. Tu młody winogron. Tu też wsadziłem takiego. On jest taki lekko pomarańczowy. I on tu wyszedł sobie gdzieś tu. O właśnie, to jest ten młody. I sobie tu fajnie rośnie. Dobrze. Także winogrona będą. Trochę takich tam też są. No i ładnie. <laughs> Może nie za dużo, ale pauza. Dobra. Musiałem pogadać chwilę i spauzować. No, buraczki, jak wiecie. Te wszystkie moje są, patrzcie, jakie ładne już tam grube takie. A już tyle zjadłem. Porozdawałem też. No jest tego. Kalarepki sobie posadziłem. Rzodkiewki nowe.
Coś w tym roku też rzodkiewki słabe. Ale co tu się dzieje? Patrzcie. Jakie wygryzione przez ślimaka. No masakra, no. Ale cóż, chcę mieć ekologicznie, no to nie mogę ich truć. A co tu kwitną truskawki znowu? <laughs> Niemożliwe. Patrzcie, no faktycznie jest truskawka. Muszę je porobić, potem poprzesadzać. Dobra, to na jesień. Jeszcze jak we wrześniu. Może wcześniej. Idziemy do szanik mój nowy, nowe miejsce takie dałem sobie, żeby był. Ziemniaczki też pogryzione trochę przez <laughs> ślimaki normalne. Pastężyny. No jest tego sporo. Powiem wam. Tylko jeszcze muszą być czarne. Jeszcze dojrzewają dopiero. Ale to trzeba wszystko podlewać. W szklarni woda. Jak wiecie, tam góreczki są malutkie. No, pomidorki jeszcze już powoli zaczną chyba dojrzewać. No dosyć spore są takie te pomidory. Takich rozmiarów. <laughs> Nawet. Patrzcie, jakie to olbrzymy są. O, porosły ładne. <laughs> Powiem wam. Super. Gęstwina jest taka, patrzcie. Wejdę do szklarni, to nic nie widać. No jest tych ogórków. Tam, tam, tam. Już tyle nazbierałem, naprawdę mnóstwo. Wiszą sobie takie byczki. Muszę to pozbierać, no. Jest tego tu na dole. To jest taka inna odmiana. Sporo tych ogórasów, a jeszcze jest dużo takich malutkich. Jeszcze rosną. Jest sporo tego. Taki malutki. A, tu też jakiś się zaplątał. A, tą gęstwinę. A niech sobie tu wisi. Dobra. No i patrzcie, no, jest tych pomidorków jest sporo. Ten zaczyna czerwienieć. A, jeszcze jest, jeszcze. Patrzcie, jaki pomidor. Taki wielki. <laughs> A tam czerwony. O.
Tam czerwony. <coughs> O, przepraszam. <coughs> I tu czerwony. O, ten już jest ładny. Patrzcie. Powoli dojrzewają. Jeszcze troszkę im brakuje, no ale zielone na samym dole takie. Patrzcie, jakie pędy takie puszczają takie, no może nie pędy, tylko jest tych owoców naprawdę. Tu są te teraz koktajlowe. <laughs> Patrzcie, takie maluchy. Patrzcie, ile tego jest. No dużo, dużo, dużo. Już dojrzewają takie żółte. To są takie gruszkowate. Już tam trochę oberwałem z dołu. Nie powiem. <laughs> No jest tego sporo. Teraz będą dojrzewać jeszcze tak z tydzień. Słoneczka, żeby było, to będzie ok. No tu wiadomo, mam te swoje pietruszki, cebulka, szczypiorek. Też rzodkiewka wsadziłem znowu takie. Nie chcę rosnąć w korzeń, nie chcę iść. Muszę to powyrywać znowu. Tam mam na tym, to może coś tam będzie. Tu zrobiłem sobie odszczepki. Muszę poczekać, aż to wypuści. Patrzcie, z borówki mojej amerykańskiej. To jest ta borówka akurat. Ten rodzaj są takie duże, jak mój paznokieć. <laughs> Dlatego mi zależy, żeby było więcej ich. I sobie tutaj odszczepki porobiłem. Myślę, że się przyjmą. I wszystko poobgryzane, patrzcie, przez ślimaki. <laughs> No ale dobra, no trudno. Nie będę ich trudno. Ten pomidorek ładny, będzie trzeba go dzisiaj zerwać. Kanapeczki dać, czy cokolwiek. Dobra, pauzuję, ale tu leży. Nie mogę przejść. Widzicie? <laughs> Idę wam pokazać borówki. Chociaż już tyle tam zebrałem bamisek. I teraz nie wiem, trochę tam zostanie, ale już szpaki tak opierdzielają. Pokażę wam. To pauza. O, jeszcze dynie moje. Taka malutka. No cukinie na bieżąco praktycznie. To jest trochę większa. Są takie małe. Tu też takie małe. Na bieżąco się zrywa. Tam są takie małe. Rosną sobie. No i tak na bieżąco się zrywa.
Przejdziemy. Jest trochę większa dynia. Widzicie? Nie za dużo, ale rośnie. Taki inny rodzaj. Jest też troszkę inny rodzaj. I też chyba jest mała, rośnie już. Tak. Tam wcześniej ślimaki mi obżarły wszystko. Ale ta mi się uchowała. Już duża. Ładna. No. Ale jeszcze urośnie. Także spoko. Kapustki to takie. <laughs> Chciałem się. Posadziłem dla eksperymentu. Ale może jedna z tego będzie się uchowie, bo ślimaki zżerają wszystko. Naprawdę. Patrzcie, jakie te liście są. Wszystko wyżarte. No wiem, ja bym posypał. To by to było ok. Jakąś trucizną. No, ale to nie ma sensu. Dobra, to pauzuję, pokażę wam te borówki teraz. W międzyczasie mój hibiskus, który w tamtym roku przesadziłem, co nie chciał tam róść, na takim marnował się po prostu. Patrzcie, jak zakwitł ładnie. Myślałem, że się nie przyjmie albo coś, bo to starsze drzewko jest, ale postarałem się i naprawdę jest rewelacja. Drzewko. Bardzo fajne. Dobra, idziemy po borówy. No i tu mam te swoje borówy. Ten krzak dałem w tamtym roku. On takie ma średnie wielkości, ale dopiero się przyjmą. Największe są te właśnie. I z tego robiłem rozsady. Strasznie duże są te borówki. Jakbym to pokazać, jaka jest wielka. Prawie jak mój pazur, widzicie? Może nie było w tym roku za dużo ich. No. Tu na dole są jeszcze. Tu muszę oberwać. Patrzcie no. Duże tu, duże, duże, duże. Ach, jeszcze zielone niektóre. No, tu mam trochę większe krzaki, mniejsze. Już patrzcie, poobrywane. Ale większość to teraz szpaki jedzą. A jeszcze jest trochę. Można by było oberwać. Jest to kaukaska. Strasznie cierpka. I wcześniej ma owoce. Takie podłużne. Zdrowe. <laughs> No i to tak wygląda. No mam tu parę tych drzewek. Raz, dwa. To jest z mojej przesady. Rozsady te takiego maleństwa. Tak mi urosło fajnie. Bo ona jest też taka duża, tylko 2 lata temu przesadziłem. Dopiero teraz tak zaczęła rosć.
2, 3, 4, 5, 7, 8 drzewek mam. No ale jak porozsadzam jeszcze te, tą przekopię i dam gdzie indziej, będzie ok. Jeszcze pauzuję, pokażę wam coś. A tu są moje maliny. Powolutku będą dojrzewać teraz. Spore dosyć, takie urosły, naprawdę. Aresku, <laughs> co ty tak chodzisz? No. A orzech. Pierwszy raz w tym roku. Patrzcie, jaki wielki. Pierwszy raz owocuje w tym roku. To jest strasznie duży orzech. No ma tam może z 10 będzie, to jest maks. W tym roku pierwszy raz, ale jest strasznie duży ten orzech. Powiem wam tak, bo tak nie wiem, czy to będzie widać, ale jest, od tych normalnych orzechów to jest dwa razy większy. <laughs> Nie wiem, co tam w środku będzie, ale poczekamy, zobaczymy. A tu mam te moje malinki. Powiem wam, że są fajne, strasznie duże. Super. Tutaj już są dojrzałe. Można zrywać. Dojrzewają powolutku. Jedna wcześniej, troszkę później. Też na naturalnych nawozach. Patrzcie, jak porosły, jakie to wielkie. Patrz, jakie to jest. Jest to wielkie strasznie. Dobra. No to co? Tyle wam chciałem pokazać. Tak to wygląda. To trzymajcie się. Serducho ode mnie dla was. Pa, pa. Jedzcie naturalne rzeczy, zdrowe. <laughs> No i tyle, nie trójcie tego środowiska. No wiadomo, jak nie damy tej chemii, to nam połowę tych plonów zje jakiś tam robal czy ślimak i tak dalej. No ale to trudno, jak chcę z chemią zjeść, no to idę do sklepu. Ale jak mam naturalne, mogę sobie coś takiego pozwolić. Nawet w doniczkach na balkonach można sobie zrobić coś takiego, tam przynajmniej ślimaków nie będzie. No, także polecam. Pychota naprawdę. To wszystko inaczej smakuje. Inaczej trochę wygląda. Wszystko jest takie bardziej zniekształcone niż takie, jak powiedzieć, pomidor. Wszystkie są jednakowe. <laughs> Kolorystycznie i krągłości ma takie same i gabaryty. Tutaj nie ma takiego czegoś. Wszystko jest takie różne, dziwne. Tak to rośnie właśnie naturalnie. Trzymajcie się. Serducho dla was. Pa, pa.